To jest moja wieża, która w aktualnym momencie jest na levelu 14. I właśnie teraz dodajemy sobie do niej 50 tysięcy wildcardów i wystarczy nam zrobić dwa kliknięcia, żeby ulepszyć ją na maksymalny level. I w dzisiejszym filmie właśnie to sobie zrobimy, ulepszymy wieżę na 15 level i przetestujemy, jak bardzo mocna ta wieża jest na arence 9500 pucharków wzwyż. Oraz otworzymy sobie jakąś skrzyneczkę. A więc, moi drodzy, jeśli filmik Wam się spodoba i chcielibyście kolejny odcinek z Clasha, już jest to kolejny filmik z Clasha na kanale, zostawcie łapeczkę w górę oraz subika, gdyż do końca wakacji lecimy po 21 koła, serio, wakacje się powoli kończą, więc będę wdzięczny. No ja już nie przedłużam i ulepszmy sobie, moi drodzy, tą wieżę, uwaga, uwaga. I mamy to, 15 level, prawie 400 HP więcej, więcej damage'a, 50 tysięcy expa, no i elegancko, moi drodzy. Zobaczmy, ile mam wildcardów, 40 tysięcy. No niebawem będziemy mogli sobie ulepszyć kolejną kartę, więc jest fajnie. Tu jeszcze nie mogę kupić, jeszcze mnie trochę dzieli czasu, ale dobra. Odpalmy sobie giereczkę logbaitem na arence i zobaczmy, jak mi pójdzie. Na odcinku tak na arenie chyba logbaitem jeszcze ani razu nie grałem. Więc zobaczymy, ale widzę, że chłop ma 15 level wieży i gra Lumberloonem. No to będzie ciekawy mecz, tyle wam powiem. To będzie bardzo ciekawy mecz. Ale udało się na szczęście atak zatrzymać. No i zobaczymy zaraz, co mi to da. Muszę być na pewno gotowy na Freeza. Na to nie ma wątpliwości mi. Ale rzucę sobie princeskę i wybadam, czy ma loga. Czy on go tam może chyba rzucił? Już nie pamiętam. Okej, taki myk, taki myk. I freeze. Pyk. I jeszcze tutaj Knightcik wejdzie elegancko. No i, moi drodzy, udało się tak zatrzymać. Bardzo ofiarnie niestety, ale życie. No to na pewno nie będzie łatwy mecz, tyle wam powiem. Ale wieża na 15 widzę już wygląda bardzo dobrze. Kolega chyba się szykuje do Lumberloona again. Dokładnie. Ale ja też mam odpowiedź, tym razem jeszcze lepszą. Pół Rocket. No i GG, udało się, moi drodzy, kolegę zatrzymać. To jeszcze mam nietkniętą wieżę, a on ma już dość potężnie, więc zobaczymy. To może się udać, ale nie ma co jeszcze świętować wygranej. Rzucę barelę. No, ma loga jednak. Jednak loga ma. Myślę, jakby to zagrać. No i widzę, że idzie mini Pekka. I bardzo mi się to nie podoba. I Mega Knight jeszcze, o człowieku.
Ale dobra, uda się chyba zatrzymać ich atak. Musi się udać. Inferno Tower, dawaj, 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 dobra. Ale on zaraz leci mi na drugą stronę z Lumberloonem, tego jestem pewien w 100%. Dobra. Musimy, moi drodzy, tak zrobić, niestety. Trzymam go. Jest dobrze, łapiemy mini pekę i dobra. Obił mnie mocno, ale nie jest źle. Coś nie coś mu się odkułem. Ale trzeba go zdjąć na Ice Spirita. Dawaj Ice Spirit. Dobra, sfrizowany, o to chodziło. No, wieża sobie w miarę dobrze z minionkami radzi, więc nie jest źle. A my możemy spróbować znowu zrobić pewnie barelę, która zostanie zlogowana, aczkolwiek nie. Dobra, Rocket leci, twardo. Trzeba walnąć go i jest git. My już mamy kolejnego towera, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Uda nam się tu kolegę zatrzymać. Ale moi drodzy, co to jest za deck? Dosłownie chłop ma Mega Knighta, Lumberloona, do tego jeszcze Witchkę i Mini Pekę. No XD no po prostu. Ale po raz kolejny robi błąd. Po raz kolejny robi błąd, który go będzie słono kosztował, moi drodzy. Tutaj Rocket jednak robi swoje. A kolega tutaj mi robi atak. Dość mocny, co mi się nie podoba. I nawet nie macie pojęcia jak bardzo. Nawet nie macie pojęcia, kurczaczki pieczone, jak bardzo. Ale Inferno musisz. Inferno Tower, dawaj, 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 dawaj. Let's go. Udało się. Ale to jest bardzo trudny mecz, wam powiem. Naprawdę. Przytrzymam ich. Jeszcze sieknę mini pekę. Pato! Uuu, elegancko. Dobra, mogę walnąć loga. Teraz zrobimy taki myk. Taki myk. Sfrizujemy. Trzeba dać defensywny rocket, moi drodzy. Leć rocket! Dobra. Oberwał. Kolega, moi drodzy, mocno obrywa. Rocket. Leci rocket w jego wieżę. Leci rocket w jego wieżę, odpycham go. I udało się wygrać. Let's go. Mamy to. GG. Ale mecz był bardzo ciężki, tyle wam powiem. Ale 32 pucharki na plus, więc nie jest źle. Nie jest źle, jest bardzo dobrze. Otwórzmy sobie w takim razie Giant Chesta, bo wydaje mi się, że zasłużyliśmy. A w nim 8000 golda. Do tego 32 Inferno Towery, wildcardy bardzo fajnie. Battle Ram, kolejne wildcardy bardzo fajnie. 4 Rage spoko. No i wildcardy kolejne, 600 ponad już dropnąłem z tej skrzynki, więc jest naprawdę, naprawdę dobrze.
Mamy ich już 40 796, więc dużo. No i dobra, sprawdźmy sobie jeszcze w takim razie w jednej giereczce, jak ta wieża będzie się spisywała. Bo damage z wieży się tym razem bardzo przydał i HP dodatkowe też. A tu widzę, że chłop leci twardo z barelą. Dobra, już trudno, niech będzie, zrobimy taki myk. Pyk. Nieźle. Znaczy dałem się obić mocno. Ale dobra, zaraz zobaczymy, czy ma loga. Póki co użył Skarmi, dobra. Wiecie co, to zróbmy taki myk po prostu. Ojojoj. Ten on ma strasznie niskie levele, patrzcie. Dwie karty na 12, jedna na 13. Ty. Serio? Nie mogę się poczuć zbyt pewnie tylko. Jest jedyna rzecz, która może mnie zgubić. Pewność siebie. Ale póki co tu mój knight idzie twardo i bije wieżę. Jest bardzo dobrze. Ale też trzeba mieć na uwadze to, że kolega się przypadkowo na tej arence nie znalazł. Dobra. Rzucę w drugą stronę, bo tam jest kanon. I tak na zaś sobie obiję po prostu drugą stronę. No i dobra, no to co, moi drodzy? Princeska. Klasycznie. Bronimy się. I jest elegancko tutaj, pięknie. Miód, malina, obrona, moi drodzy, tyle wam powiem. Pyk. No i elegancko. Rzucę sobie ganga na drugą. Będzie logowy dylemacik, albo po prostu nic nie będzie, bo kolega nie użył loga. Dobra. Półtorej minuty to Knight pod cycla musi pójść. No i widzieliście, moi drodzy, tutaj było wszystko zaplanowane. I zrobimy teraz na niego taki atak. Pyk, pyk i pyk. I powodzenia życzę w obronie. Ha, widzieliście? Użył Skarmi na to drugie. Let's go. I to za to uwielbiam, moi drodzy, ewolucję do goblinowej bareli. Tak rozgrywać, że wiecie, na drugą wieżę, która jest mniej obita i finalnie, jak widzicie, wyszło na to, że praktycznie obydwie są na tym samym poziomie. Za to kocham Goblin Barrela. Dobra. Pyk. Nie dam się, moi drodzy, pokonać jakiemuś gościowi tutaj z Goblin Barrelą. Ja za dużo tą kartą gram, żeby nie wiedzieć, jak jej kontrować. Come on. Ale to będzie atak, moi drodzy. Teraz robimy atak. Atak stulecia. Jedziemy, jedziemy. Twardo, twardo, twarda bania. Skeletonki z tyłu. Dajemy loga do tego. I lecimy twardo. Log. Jedna strona, pyk.
Dawajcie princeski tam moje, nawalać, nawalać, nawalać. O, bo 300 HP na wieżach ma. Śmiesznie. Na szczęście, moi drodzy. Od czego mamy Rocketa? Od czego mamy Rocketa i wygrywamy? 15 level wieży robi swoje, tyle mogę powiedzieć. A więc, moi drodzy, jeśli filmik wam się spodobał i chcielibyście, przypominam jeszcze raz, więcej odcinków z Clasha, to zostawcie łapkę w górę, bo trochę pomysłów mam i mógłbym naprawdę, wydaje mi się, całkiem niezły content stworzyć. Więc no to, czego chcecie, to zależy tylko od was. No a cóż, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnych, trzymajcie się, narka!